Witajcie w kolejnym odcinku z budowania, moi drodzy. Dzisiaj kolejny challenge budowlany przed wami. Ostatnio powiedzieliście, że bardzo lubicie patrzeć, jak ja się męczę z tymi <laughs> challenge'ami budowlanymi, więc dzisiaj będę się męczyć dalej, ale tym razem nie ja zrobię sobie wyzwanie, nie ja sobie wymyślę wyzwanie. Tym razem wyzwanie sobie wylosujemy i żeby to zrobić, skorzystamy ze strony Jamesa Turnera. Jamesa Turnera chyba kojarzycie, jeżeli nie, to musicie to koniecznie nadrobić. My sobie wchodzimy tutaj w jego tam narzędzia i najczęściej korzystam z generatora rozszerzeń, ale tym razem zrobimy sobie random challenge. Więc bardzo proszę, random challenge. I pamiętajcie, że jeżeli jesteście tutaj na jego stronie, możecie sobie wyłączyć poszczególne rozszerzenia, których nie macie albo których nie chcecie używać, bo wiadomo, nie każdy ma pełną kolekcję, albo też nie każdy lubi jakieś tam rozszerzenia. Tu sobie wybieracie, co chcecie wygenerować. Możecie sobie randomowo budowlę, mały domek, kas rodzinny, bądź pojedynczy dodatek budowę ogarnąć. My sobie bierzemy tym razem mały domek, ponieważ ja bardzo lubię budować małe domki, a dawno tego właśnie nie robiłam i zobaczymy, co mi wyskoczy, jeżeli chodzi o te wyzwanie. Nie możemy mieć więcej niż 52 kratki. Musimy wybudować w stylu koperdelowskim, czyli będziemy sobie to budować prawdopodobnie nawet i w tym otoczeniu. Pomieszczenia dla młodego dorosłego i dwójki dzieci za 18 643. Ale czekajcie, czekajcie, tego nie rozumiem. Aha, dobra, to są obiekty, które musimy zastosować. Nie no, żartujecie chyba. Ale akcja! Dobrze, że mamy podgląd tych obiektów, bo ja bym nie wiedziała, o jakie tutaj dokładnie chodzi. A w ogóle co to jest? To jest jakieś graffiti? Spotkajmy się, nie wiem w ogóle, co to jest. Ale dobra, lecimy z tą budową, zostawiamy sobie to tak. Wprowadziłam się już na działkę z moją simką, która będzie mi <laughs> tutaj pomagać. Bardzo lubię tę działkę, mam bardzo duży sentyment do niej. Ale ja pierdzielę. No lecimy, wpisujemy sobie money najpierw, no bo musimy spełnić pierwszą zasadę, czyli 18 643, 643, bardzo proszę. O Jezu, 52 kratki. Ja sobie będę patrzeć, bo mam na dwa monitory, na drugim monitorze mam wyświetlone rzeczy, które mamy ogarnąć. No takie art deco by wypadało, bo tak mi się kojarzy przynajmniej rozszerzenie licealne lata, ale wydaje mi się, że to stylizowanie pod rozszerzenie to będzie już wtedy, kiedy będziemy wykorzystywać po prostu obiekty z tego rozszerzenia. Jezu, 52 kratki! Słuchajcie, w naszym wyzwaniu mamy, że nie więcej niż 52 kratki, bo ja tak mówię, że na 52 kratki, na 52 kratki to taki skrót myślowy, tam jest nie więcej niż 52 kratki, natomiast no nie sądzę, żebyśmy <laughs> sobie ograniczali ilość kratek, więc okej, myślę i lecimy sobie teraz z dachami. No to powinno być trochę takie w stylu art deco, ale ja wiem, czy to jesteśmy w stanie uzyskać? Chyba nie. Chyba wyjdzie nam taki blok, wiecie, mieszkalny, <laughs> taki PRL-owski. O, nie mogę, ale jazda.
Ale jazda, w sensie bardzo mi się to podoba. Ja lubię takie wyzwania, bo to bardzo odblokowuje, jeżeli macie jakiś taki zastój budowlany w Simsach, no to bardzo to pomaga wtedy. No, jakaś najpiękniejsza bryła to na pewno nie będzie. <laughs> Ale się postaramy. No i przede wszystkim to ma być takie licealno-latowe. No mnie licealne lata kojarzą się z art deco przede wszystkim, bo tam jest bardzo dużo takich art decowych rzeczy, z tym, że nie za bardzo możemy je teraz wykorzystać. No te drzwi, same te drzwi to jest 460, to jest 50. No myślę, że wykorzystamy sobie okna z licealnych lat. To są za ile? Za 65, 45. Nie, no te sobie damy. Ten dom wygląda przepięknie. <laughs> To na pewno będzie moja najpiękniejsza budowla, ale jest. 52 kratki, zostało nam 15 046. No jest w stylu Coverdale. I do tego jeszcze zrobimy sobie fundamenty, pewnie jakieś jasne, żeby w miarę to wyglądało. Nie wygląda to dobrze. Miało w miarę wyglądać, a wygląda to tragicznie. Są to jakieś takie znośne fundamenty, żeby to nie straszyło ludzi? Te może? Znaczy one trochę straszą, ale chyba są najlepsze z tego wszystkiego. Dobra. No i tutaj co mamy, to jeszcze, że nie ma trawy. Czy trawa jest płatna? Nie, trawa nie jest płatna, więc ja sobie jeszcze tutaj zrobię tę trawę, bo to wygląda dla mnie tragicznie bez tej trawy. Okej, i zrobimy sobie tutaj jeszcze takie, wiecie, no nie lubię tego w tych otoczeniach, no w sensie ja rozumiem, że jesteśmy w takim miejscu, w którym no tutaj są te deski i to wszystko, ale mimo to jakaś tam zieleninka się powinna pojawiać, więc troszkę sobie tutaj ją dodamy na środek, a boki sobie tak przyciemnimy, żeby to w miarę wyglądało. Zresztą zaraz wam pokażę efekt finalny, bo to też nie jest tak, że to zrobimy od razu. Dobra, to tak, tak, tak. I tutaj wypadałoby wysypać jakiś kamień, żebyśmy tutaj mogli sobie wejście do domu takie ogarnąć. No nie mogę zrobić niczego z płytek, bo byśmy za to <laughs> zapłacili. A nie mam zakazu używania debuga, nie? Nie mam zakazu, mogę debuga używać. Dobra, to teraz wydzielamy sobie pomieszczenie, jak my to wszystko ogarniemy, żeby tu się zmieściło. Słuchajcie. Myślę sobie, że ten dom podzielimy sobie na takie strefy, że tutaj będzie w ogóle łazienka. Tu, w tym miejscu będzie łazienka. Tutaj umieścimy sobie kuchnię z jadalnią. Tutaj będziemy mieć dwa pokoje. Pierwszy pokój będzie dla mamuśki, drugi pokój będzie dla dzieciaków i ja nie wiem, czy nie zrobiłabym tego tak. Dwójka dzieci Czekajcie, to i tak jest mały pokój. No dobra, to zrobimy to tak, czyli łazienka, pokój jeden, pokój drugi, kuchnia, więc sam układ. Ja wiedziałam, co robię, budując ten dom, od razu <laughs> mówię. Ja wiem, że on nie wygląda najpiękniej, ale dzięki swojej bryle jest w miarę taki ustawny i można tutaj w miarę te pomieszczenia ogarnąć. Więc myślę sobie, że dobrze to wszystko się złożyło. Lecimy sobie teraz z oświetleniem, żebyśmy wszystko tutaj mieli doświetlone. Jak widzicie, mam pofiltrowane to na rozszerzenie Spotkajmy się, miejskie życie, gra podstawowa i licealne lata. Więc na tych głównie rozszerzeniach tymi rozszerzeniami będziemy się posługiwać, no i oczywiście podstawą gry. Drzwi bierzemy z licealnych lat, bo widzę, że one są w miarę tutaj tanie i wyglądają. 50 simoleonów, te są za 40, ale te są jakieś takie... Chociaż czekajcie, nie są najgorsze. Jakby białe... No nie, dobra, są tragiczne. <laughs> Więc to zostawimy. Jeszcze nie wiem jak z kolorami, bo raczej sądzę, że wolałabym mieć tutaj... A, i wiem, co jeszcze możemy sobie dać, no przecież skoro mamy rozszerzenie, z którego budujemy, to powinniśmy mieć i rzeczy z tego rozszerzenia, czyli, moi drodzy, kompaktowe wnętrza jeszcze powinniśmy tutaj mieć, żeby to wszystko było... Jakie ładne drzwi. Żeby to wszystko tutaj było razem. I może czekajcie, te drzwi są za 50, te są za 200. A widzicie, a nie, dobra, nie wyglądają tak ładnie już jak te przy tym. Dobra, to zostawimy te. Niech będzie, niech mają burżuazyjne drzwi. No i lecimy sobie teraz z podłogą. No raczej pójdą te deski, bo ja lubię deski, deski są ładne, deski są fajne, deski nikogo nie dręczą, więc deski z nami zostaną. I jeśli chodzi o łazienkę, to są za 4, za 4, te też są za 4, a z licealnych lat jakieś takie, bo o właśnie te są też za 4, no bo one będą nam fajnie tutaj zmieniać wygląd tego pomieszczenia, więc też bym sobie je zastosowała i tutaj. No bo są inne takie, nie? Więc będzie to dobrze wyglądać. Lecimy sobie teraz do ścian. Oczywiście licealne lata bym chciała tu do kuchni, więc zrobimy sobie to tak, bo tutaj mamy tę kuchenną część naszego domu. Dobra, więc tu i tu. Myślę sobie, ustawimy kuchnię z tej strony, dobra. I tutaj do łazienki damy sobie... O, to. To jest za ile? Za 2 simoleony, 2 simoleony, 2 simoleony. Nie ma dramatu, może z nami zostać. I teraz lecimy z taką normalną ścianą. No i myślę sobie, że tutaj dobrze by pasowała taka ciemniejsza ściana, o ile ją w ogóle znajdę. W takim kolorze właśnie przydałoby się, żeby wydali kolory ścian, żeby było więcej takich neutralnych kolorów ścian w podstawie, bo ja na modach może i mam, ale wiecie, na modach to jest jedno, a przydałoby się, żeby to było jeszcze tak normalnie w rozgrywce. I tutaj tak, i tutaj tak. O.
To mniej więcej pasuje chyba. Ta ściana z tą ścianą. I tutaj ta ciemna. Ta ciemna pasować ma niby do tej dolnej. <laughs> W sensie to nie jest identycznie, idealnie ten kolor, ale myślę sobie, że będzie w miarę okej. Lecimy sobie teraz z półkami kuchennymi. No i tutaj lecimy z tymi najtańszymi, no bo tu nie ma co się zastanawiać. Musimy jeszcze umeblować ten dom dla dzieci naszych, więc no musi to jakoś w miarę się tutaj nam prezentować. I jeśli chodzi o kolor szafek, to myślę sobie nawet, że te będą ładnie tu wyglądać. Oczywiście to, że ja robię challenge, jak mówię, nie znaczy, że będę robić to brzydko. W sensie będę starała się zawsze te budynki w miarę dostosować, żeby to nie straszyło was. Nie zawsze może mi to wyjdzie, nie zawsze może będzie idealnie, jakbym chciała, ale myślę, że no, że się starać będę. Żeby to nie było takie totalnie, totalnie tragiczne. Dobra. No i lecimy sobie może jakieś górne półki, żeby nie było nam nudno. Tutaj mamy taki szary z brązowym. No i myślę, że sobie możemy je ustawić tak. Dobra. I lecimy sobie z jakąś dekoracją na okno. I może być ta. Szybka, łatwa, prosta kuchnia <laughs> jest gotowa. A, jeszcze nie, no przecież skoro robimy kuchnię, to powinniśmy mieć i okap. Dobra. 11 tysięcy. Podstawy najpierw robimy podstawy. Podstawy są najważniejsze, czyli łazienka i oprócz łazienki oczywiście kuchnia. No i tutaj muszę sobie wpisać Move Objecta. Bo wcześniej sobie dawałam radę bez niego, ale no niestety teraz już przychodzi na niego pora. I z kompaktowych wnętrz jest tu moja umywalka z kompaktowych wnętrz, bo ja ją najbardziej lubię. Jest, bo ona jest taka malutka. Widzicie, nie? I tutaj byśmy sobie to przesunęli może bardziej tak, o. I ją byśmy sobie umieścili tak, a toaletę tak. Czy oni tutaj będą mogli z tego skorzystać? Nie wiem, tak szczerze mówiąc. Może faktycznie ustawię to jednak tak. I tu kolor. O, jakie to jest ładne. Ja bym taką ciemną zrobiła łazienkę najchętniej, bo zawsze robię jasną. Może zrobimy sobie ciemną łazienkę. Nie, no nie zrobimy, bo nie będziemy przekolorować. A nie wiem nawet, czy bym dostała takie zestawy kolorystyczne, więc zrobimy sobie to tak, z taką drewnianą półką. I tu by bardzo pasowały, ale nie mamy tego niestety, a pasowałyby bardzo, słuchajcie, z wymarzonych wnętrz, tak bodajże się to rozszerzenie nazywało, wymarzone wnętrza, te takie półki jak z Ikei.
Takie kwadratowe, zwykłe. Ładnie by to wyglądało. Łazienka myślę, że gotowa. Mamy prysznic, kibelek, umywalkę. Nie było sprecyzowane chyba, jakie to są dzieci. Nie, jest po prostu dwójka dzieci. A skoro dwójka dzieci, to można powiedzieć, że szkolne dzieci, więc mogą się spokojnie myć tutaj w prysznicu, więc tak bym to zostawiła. Przejdziemy sobie teraz do kolejnej rzeczy, która jest tutaj w naszym wyzwaniu, czyli tego nieszczęsnego kwiatka, który muszę znaleźć. I ja go kojarzę, ale i nie kojarzę jednocześnie. A może na koniec sobie to sprawdzę, będzie mi <laughs> łatwiej, jak będę miała mniej rozszerzeń. Dobra, lecimy do jadalni, bo to jest kolejna ważna rzecz. No musimy mieć na czym jeść, więc jakiś taki stolik w miarę tani. O, ten może być. Tak, myślę, że ten tutaj spokojnie się zmieści w kolorze, a może z tym drewnem? Z tym drewnem średnio biały, albo ten ciemny. Ten ciemny w sumie pasował w miarę tu chyba do tego wnętrza. Albo ewentualnie biały. Biały jest taki nudny, ale też dosyć do tego całego pomieszczenia by nam pasowało. No musimy mieć 4 krzesła. Czy te 4 krzesła są chyba za drogie? Więc weźmiemy sobie 4 krzesła tańsze. To jest krzesło szkolne. O, to by było dobre. Ale w jakim kolorze? Czy ono ma taki w miarę neutralny? Nie ma. Ono jest takie bardzo... Ja nie lubię art deco, wiecie? Więc mam problem. Najlepiej to by mi pasowały właśnie te krzesła, takie w kolorze, o, tym. Na przykład. Albo nawet takie zielonkawe, niebieskie, nie wiem, cokolwiek takiego, żeby to nie było może całkowicie białe, bo jednak jak cały czas się robi białe, to to białe z białym do białego, to to jest męczące i wcale nie wygląda dobrze. Więc może tak. No czwórka osób to 4 miejsca muszą być, nie? Nie, no, nie wygląda źle. Jeszcze sobie pomyślę nad tymi krzesłami, nad ich kolorem, ale na razie niech to tak zostanie. I lecimy sobie do sypialni, moi drodzy. Najpierw sypialnia dziecięca. I tutaj pójdziemy bardzo, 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 bardzo na łatwiznę, ponieważ znajdziemy sobie oczywiście łóżko piętrowe, ponieważ no skoro dwójka dzieci, to dwójka dzieci. I skoro nie mamy doprecyzowanego, a ja raczej trzymam się tego, że to są starsze dzieci, to zrobimy to w ten sposób. Może tak i może... Kurczę, to by mi pasowało, jakby nie było takie... Wiecie, o co chodzi? Różowe. Chciałabym te dwa łóżka mieć, a tutaj to z tym... No dobra, możemy na razie zostawić, zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. I jeszcze coś do sypialni młodego dorosłego, który tę dwójkę dzieci ma. I tutaj wsadzimy to łóżko, bo to jest łóżko... Za ile ono jest w ogóle? 545, ten jest 560. No to ono jest chyba najtańsze z nich. No a skoro licealne lata, to licealne lata, żeby tutaj były. I lecimy teraz do ściany. I tutaj dzieciom zrobimy tę tapetę właśnie z licealnych lat. Tylko może taką w miarę neutralniejszą.
Czy żółtą to można by było tu dać, a im jest taka jeszcze jedna tapeta. Tylko czy ja ją znajdę, bo tutaj jest strasznie tego dużo. Może to jest w ścianach, a nie w tapetach. Zdecydowanie ta, tylko to łóżko, o to lepszy kolor. Czy to czerwone by bardziej pasowało. Albo to białe? O, czekajcie. Czekajcie, może jest lepsze łóżko piętrowe, w sensie w lepszych kolorach. Ono mi wizualnie najlepiej z tych wszystkich z podstawy pasuje, ale wyglądowo to tak raczej się ma nijak. A czy to by miało lepsze kolory? A to też ma słocze takie dosyć kiepskie, bym powiedziała, ale te w miarę z tym się połączy. W sensie ta gitary, widzicie, nie? Z tym. Będzie się zgrywać, tu pomarańcz, tam pomarańcz. W miarę powiedzmy, że jest okej, będziemy mieć dwa pomarańczowe <laughs> wnętrza. Ja tak bardzo lubię ten kolor, że masakra, a oczywiście musiałam sobie go dać. Damy sobie tutaj te szafy z podstawy. Dzieci oczywiście muszą mieć biurko do nauki, z elektroniki wypadałoby im dać jakiś komputer tani, nie wiem, cokolwiek, może w sumie nawet bardziej pasowałby tu laptop, ale widzę, niespecjalnie mamy laptopa, no nie jesteśmy bogaci, to damy im ten komputer, niestety, moje drogie dzieci. Nie stać nas na więcej dla was i lecimy z krzesłem i tutaj możemy dać to krzesło w jakiś wzorek. Myślę, że ten fioletowy, bo tutaj mamy te fioletowy, fioletową szafę, tutaj pomarańczowy. No myślę sobie, że to będzie pasować. I skoro jest to pokój dzieci, to oczywiście w pokoju dzieci powinny się jednak znaleźć jakieś zabawki. Ja często o tym zapominam. No ale prawda jest taka, że dzieci jednak się bawią, nie? <laughs> Jeszcze. A przynajmniej tak mi się wydaje. Więc jakiś kufer z zabawkami jest może ładniejszy. Ten na przykład. O, ten jest lepszy zdecydowanie, kufer z zabawkami i może być też taki, albo o, pomarańczowy będzie tym razem. I lecimy z jakimś dywanem. W licealnych latach są ładne dywany. W ogóle jeżeli nie macie rozszerzenia licealne lata, to uwierzcie mi, wiele tracicie. Ale to jest też dobre, bo to jest z darmowej aktualizacji. I tutaj chyba też było coś w takim swatchu, co mogłoby nam pasować. Takie chmurki fioletowe. Tak, jesteśmy w dobrym miejscu. Robimy to i zrobimy sobie może to. Mianowicie ustawimy sobie to w kolorze takim o, i to też w takim kolorze pomarańczowym, chociaż tutaj ten by pasował, nie? Trochę naprawdę młoda dorosła by <laughs> mieszkała, ale niech będzie. I tu sobie powiesimy ubrania. Tylko tą mniejszą ilość ubrań. Okej.
I to traktujemy jako taką szafę do tego pokoju. No i zostało nam 5000. I wypadałoby zrobić coś tutaj innego jednak chyba, bo... Chociaż wiecie co, możemy to przesunąć, tak? Nie, bo chodzi o to, że powinniśmy mieć jeszcze kanapę i regał i jakiś, nie wiem, telewizor w tym domu. Ale to średnio nam się zgrywa pod kanapę i regał, więc może zrobimy to inaczej. No, zaraz wam pokażę. Znaczy, oczywiście musimy sobie dać jeszcze zlew jakiś, żeby można było sobie wymyć żarełko, które przygotowujemy. No zlew w kuchni to jest <laughs> jednak absolutna podstawa. Ale oprócz tego... Jadalnia, jadalnia. I tutaj bardziej by mi pasował taki stolik i nie okrągły, tylko taki podwójny, wiecie. Jeden na dwa kratkę. I to by było... Nie z modów, nie z modów, nie z modów. O, ten. I chyba byśmy to mieli. W sensie jeszcze musimy dwa elementy dodać, które są wymagane przez wyzwanie, ale już pokrótce wam opowiem, co my tutaj mamy. No oprócz tego, że wokół domu nie mamy nic, to jeszcze zostanie nam do zrobienia. To mamy tutaj główną sypialnię dla właśnie tego młodego dorosłego. Półki nie wypełniałam, powiedzmy, że ktoś jak się wprowadzi, to sobie ją wypełni. A do tego mamy tutaj szafę z ubraniami. Tutaj jest pokój dziecięcy, więc mamy dwa łóżka, bo miała być dwójka dzieci, szafa, biurko, komputer i zabawa. Do tego mamy łazienkę, w której mamy... A, muszę to dać, bo zawsze jak tego nie daję, to... O Jezu, pół komentarzy jest o tym. Więc już spokojnie, dla wszystkich fanów papieru toaletowego proszę. <laughs> Jest papier toaletowy w łazience. Do tego prysznic, no i funkcjonalna kuchnia, gdzie mogą sobie coś ugotować, umyć, tam trzymać rzeczy. 4 miejsca, bo 4 ludzi tutaj mieszka i do tego telewizorek jakiś i regał, więc myślę, że jest okej. I teraz lecimy sobie do tego, co my musimy mieć, czyli najpierw miejskie życie i mamy mieć tutaj tę trawę. To nie będzie akurat problematyczne, bo ona może nam tutaj ozdobić wejście do domu, tylko nie tak, tylko w wersji takiej o. Więc bardzo proszę, no nawet pasuje nam stylem, nie? Do tego domu, tak mi się wydaje. No i do tego musimy mieć coś ze spotkajmy się, ale ja nie ogarniam, czy to jest jakaś dekoracja. O, to jest to. Oho, dobra, musimy mieć popisany dom. No myślę sobie, że możemy mieć tutaj takie graffiti zrobione, że ktoś przyszedł i popisał dom, bo taki mały dom i ktoś sobie stwierdził, że będzie mógł to zrobić. Lecimy teraz na zewnątrz, żeby w miarę ten dom jakoś ogarnąć z zewnątrz. Oczywiście gra podstawowa i tutaj wrzucimy sobie jakieś drzewko, żeby nam rosło, nie najdroższe. Tutaj też może rosnąć jakieś drzewko. Do tego lecimy z jakąś trawką.
O, bardzo ładnie. Dom nie jest może najpiękniejszy, ale powiedzmy, że to jest taki startowy dom, początkowy dom dla rodziny, która się tutaj wprowadziła. No jest dużo dzieci i jeszcze no nie dorobili się niczego. Jest duży ogród, w którym można sobie różne rzeczy umieścić, więc to na pewno będzie ok. Z rzeczy, które mieliśmy umieścić, no to to jest ten obraz, nie wiem, graffiti tutaj. Dom miał być w stylu licealnych lat, w sensie otoczenia Copperdale, nie wiem, czy można to tak nazwać, ale no elewacja jest z tego <laughs> rozszerzenia. Dach może niekoniecznie, no ale powiedzmy, że po prostu wykorzystanie tego rozszerzenia nadaje jakiś klimat. Jeżeli chodzi o wnętrze, no to tak jak widzieliście, nic tutaj się nie zmieniło. Jest część kuchni, jadalni, tutaj mamy telewizor, regał, żeby przetrzymywać książki. Nie mamy za dużo ozdób, no bo tutaj wiadomo, ciężko by było z tymi ozdobami, ale mamy pokój dla tej młodej dorosłej, no i pokój dla dwójki dzieci. Także myślę, że zadanie jest zrobione, nie więcej niż 52 kratki, no i myślę, że zmieściliśmy się w budżecie, bo zostało nam 504 simolony, dwa obiekty, więc to chyba tyle. <laughs> Więc chyba już wszystko tutaj mamy. Ja Wam dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach i klasycznie standardowo trzymajcie się cieplutko. Cześć!